W piątek 24 września w Zespole Szkół nr 1 w Kozienicach odbyły się Mistrzostwa Szkoły w streetballu, czyli koszykówce 3x3. Do rywalizacji przystąpiło 7 drużyn, zarówno męskich, jak i żeńskich czy mieszanych. Grano systemem każdy z każdym. Spotkania trwały 2 razy po 7 minut lub do 15 punktów. Łącznie rozegrano ich 21. Gościnnie poza konkursem wystąpił zespół Reszta Świata, w którym grała m.in. jedna z organizatorek Renata Skierniewska. Ta drużyna wygrała wszystkie 6 spotkań, ale nie była brana pod uwagę w punktacji szkolnej. Tu trzecie miejsce zajął zespół Bucks, na drugim uplasowali się Bulls, a pierwsze wywalczyli Ligma Ball, grający w składzie Jakub Traczyk, Dominik Trzebiński, Damian Stępień i Jakub Siderski. Wszystkie drużyny otrzymały dyplomy oraz słodkie upominki. Wręczyła je wicedyrektor szkoły Renata Kurek. Organizatorami zawodów byli nauczyciele wychowania fizycznego.